No i siemaneczko, moi drodzy. Fun Tomas z tej strony i widzimy się obecnie w 12 rozdziale, a zatem kończymy całą historię, główną fabułę MK11. Oj, po 11 odcinku można powiedzieć jedno, że zapowiada się niezły finał. Ci, którzy z was widzieli albo domyślają się, co będzie, no to ja jestem ciekawy tylko, jaką mocą będzie dysponować. No chyba już Bóg. Liu Kang. Aby wygląda kozacko. Koniec ery. Bóg ognia Liu Kang. Ten Bóg ognia taki trochę łamany przez Boga piorunów. No zobaczcie, jak to wygląda.
Liu Kang? I am. And I am not.
Jest tym mnie nie ma.
What happened to Raiden?
He is part of me, bound to my soul. He made me a god. For now, at least.
A god? Incredible.
Now he's out of her league.
My Revenant counterpart.
No ten tylko jednym.
I have absorbed his knowledge of the Keep, of Kronika's plan. I know where to find the Hourglass. We can beat Kronika.
Oby się tylko to udało. Póki co udało się uwolnić.
Out of desperation comes invention. I had not thought it possible for Raiden to surprise me. Our success is no longer certain. We must make haste.
No jednak. Daj się zaskoczyć. Uuu, teraz będzie wojna.
Brace for impact!
No raczej. O, ten statek wygląda potężnie. Z tą klatką piersiową, z tymi żebrami też w ogóle. No, komuś nie poszło.
Ten się teleportował. Jeszcze popatrzył sobie na to serce, miał czas. No ci to w ogóle tu pasują. Ale dobra, nie odbierają im tego, niech walczą. Dobra, czas na mnichów z Shaolin i pana Kung Lao. Skoczki. No tym panem chciałbym się nauczyć bić. Wydaje mi się, że ma potencjał na to, żeby być jednym z lepszych wojowników w tej grze. No i księżniczka Kitana. Kitana Khan. No, to jest najlepsza chyba załoga, mówię, z tą Shivą, z Baraką, z Kitana, jest Jade i Apokalipto. Tutaj jak będą gromy leciały, to dzięki. Niech tylko Shiva się pojawi jako grywalna postać, to już widzę, ile ludzi będzie ją brało. No i tatuś wrócił.
This mean you're back?
This means I'm sorry, Jackie. And hell yeah, I'm back.
Byłem tylko na chwilę w sklepie. Tu za rogiem. O, jak oni takie hordy są w stanie pokonać sami, no to nie wiem. A gdzie jest pan Liu? Ach, Neo sobie lata. A ci patrzą, już wiedzą, co się szykuje. Czy te oczy mogą kłamać? Jak pierdyknie, to będzie po. Uwaga. Aha. Aha. No jeszcze się śmieje. No trudno, żeby oni się nie cieszyli, nie? Ty, ja na miejscu tamtych w ogóle bym nie podchodził. Ole, mu się te ręce świecą. Oho, już, na pewno.
Brak uziemnienia. Zobacz, na raz.
Stand back.
Po co w ogóle ten... Wszystkie armie tu przyjechały? Przez ten... Chciałem powiedzieć człowiek. Przecież ta postać tutaj zamiata wszystkich jak chce. O, wszyscy sobie biegną. Król sobie leci. Teraz będzie oszczędny, jo? Ach, sobie leci nad. No jo, to niech się biją. O nie, coś tam razi. Oj. Chyba miał podzielone zdanie. Serdeczna piona? Nie, żółwik to był. Stalowy żółwik.
Is the battle lost? Victory is still at hand. The hourglass is nearly ready. You will prevent Liu Kang's interference, but you will require more assistance.
Whatever happens, I am honored to fight at your side.
Likewise, Liu Kang.
Me too, brother. May the Elder Gods protect us.
Wszystkie drzwi otwiera. Ale on jest napakowany, jeny.
Liu Kang, god of thunder and fire. Combining with Raiden has the benefit of novelty.
Bóg gromu.
It is also too little.
A ja mówiłem Boga piorunów. Tylko trochę się myliłem.
Kitana! Kung Lao!
Aha, ta pani ich cofa.
Zobacz, nawet nie jest w stanie ich tutaj złapać na tyle, żeby ich zwrócić. Wrócić. Zwrócić nie, niekoniecznie. Aha. No to zostajemy sami. Wszystko się cofa. Łącznie z przybyciem na wyspę. Ciekawe, czy jest w stanie cofnąć poprzedni rozdział.
Raiden's gift shields you from the power of the hourglass. Regardless, your allies are gone, while mine remain to defend me.
No, oni bronią tylko dlatego, bo tak muszą. Oj, przepraszam, przygasło. Z wrażenia odłożyłem pada. No to słabo się zapowiada. Kung, Jade i Kitana. No zobaczymy.
Earthrealm's Jinsei flows within you. Let it fuel your fire.
Nie mam pytań. Nie mam pytań. Nie mam... O Jezu. Nie mam totalnie pytań. To jest totalnie kozackie.
Now stand down.
To, co zrobili z tą fabułą w tym momencie.
No wish to harm.
Harm me? You already killed.
Szczęka na podłodze.
My fate was sealed the moment I joined you at Raiden's side.
Ale chyba czas się pobawić w Boga.
Think I won't repeat error.
Ale tu przy... Ho, ho, ho. O, siedzi. Bóg ognia wygrywa. No raczej. O, zaskoczonko. No, już teraz tak łatwo nie poszło.
Dobra, ścięta głowa. Poleciała. Leżeć. Czyli wychodzi na to, że mamy jednego
Our bond was no mistake.
z dwóch, tak? Bo Jade już nie wstanie raczej.
Your ego knows no bounds.
No ale czas na bracha.
I did not ask for this.
Czy też brata, jak pożegnał nas przed wejściem.
It was thrust upon me.
It should have been me, Liu Kang, from the beginning.
A dlaczego? Nic nie warta odmiana.
Thanks to Kronika, it will be.
Dobra, lecimy z nim. Super. O, jeszcze z piorunem można. Zakręcił nam. No nieźle mi to idzie. O, słabo. Uciekł mi. Poszło. Leżeć, leżeć. No już nie było tak łatwo, już ten Kung Lao trochę więcej uwagi mi wymagał. Dobra. Rower. <laughs> Ojej. No jesteśmy blisko. I po. Tak jest.
Still you are alive.
Wciąż żywy.
Yes, Kronika.
No z kim teraz walczymy? Czyżby z Kroniką?
You are right to fear mine and Raiden's powers combined.
Czyżby to była ostatnia walka?
A demigod's power cannot rival that of an elder god. Cetrion! As you wish, Mother.
Uuu. Curunia się trochę zmieniła. Czyli Curunia będzie chyba ostatnim przystankiem przed Kroniką.
You match me step for step.
No i pioruny działają. Czyżby mamusia się trochę zdziwiła?
Because your heart is not in the battle, Cetrion. You fight for your mother's vision. But as a goddess of virtue, you know that her desired balance is folly.
Heed me, Cetrion. He lacks our vision and wisdom.
Please, no virtue is served by condemning the realms to endless war.
Ciekawe, czy ją przekona.
The greatest virtue is abiding my mother's will, Liu Kang.
No już wiadomo, że nie.
Cannot fail her.
O, mocne uderzenie. A propos mocnego uderzenia. No jak dwa razy można, tak? To ja poprawię. O, jeszcze raz. Dobra, ogień kontra ogień, wygrywamy. No to jesteśmy blisko. Długo. Super. Czas to efektywnie skończyć. Poszło. Dobra. Całkiem spoko.
Your heart betrays you, Cetrion.
To teraz walczymy z Kroniką, jak się nie mylę.
I have failed you, dearest Cetrion. You have done admirably. Yet there is one final service to perform. Yes, Mother.
Co się stanie?
I understand.
Czyli córka odda swoją siłę matce. Tak myślałem. A bezwzględna. O, niestety.
You will be exalted in the new era, Cetrion.
No ciekawe, czy dotrzyma słowa, bo mam wrażenie, że nie da rady. Okej, moi drodzy.
And you, Liu Kang, have
Ostatnią walkę szykuję na drugą część finałowego odcinku z 12 części tej fabuły. Także zapraszam na ostatnią walkę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
rewinds, giving way to the new era.
Heja!